Nazywam się Dominika, jestem z Katowic, tam się urodziłam i wychowałam. Przyjechałam tutaj na studia do Anglii w 2020 roku. Skończyłam licencjat na kierunku biznesu muzycznego i wokalistyki. No i teraz jestem na swoim roku magisterskim. Londyn ma to do siebie, że jednak tych narodowości i kultur jest bardzo dużo. Też przez to troszkę codzienność wygląda inaczej, bo inaczej ta komunikacja się między ludźmi odbywa. Także wydaje mi się, że ta różnorodność to jest największa, największa różnica, bo gdzieś tam w Polsce, szczególnie jeżeli ktoś jest z jednego miasta i tam dużo przebywa, to jednak wszyscy się gdzieś tam trochę niejako znają w większości. A tutaj jednak codziennie <laughs> można poznać nową osobę, nowe słowo w języku angielskim, co za tym idzie, nowy akcent i tak to tutaj wygląda.
I look no further than the farther who go farther than they should, to the point where we're surrounded by the scars behind their hoods. And who is gonna teach them wrong from right? Who's gonna tell them it's alright?
I'm from South Korea. I'm a singer-songwriter, and Dominika and I have met each other class and we study together.
Pochodzę z Korei Południowej, jestem autorem piosenek. Dominika i ja poznaliśmy się na zajęciach, ponieważ jesteśmy na tym samym kierunku, biznes muzyczny.
And I think it's very interesting because when I met Dominika, we talked briefly about what music meant to us together.
Interesujące jest to, że kiedy spotkałem Dominikę po raz pierwszy, rozmawialiśmy krótko, ale mówiliśmy o tym, co muzyka dla nas znaczy.
And from then we shared our similar interest in music and what we're inspired by and who we're inspired by bands and artists.
Okazało się, że dzielimy podobne zainteresowania pod względem gustu muzycznego, inspiracji, zespołów czy artystów.
It's a very fascinating journey for me as a songwriter.
Dla mnie jako twórcy jest to fascynująca przygoda i mam nadzieję, że Dominika ma podobne odczucia i też czerpie inspirację z naszej energii i kreatywności.
And yeah, hopefully Dominika feels the same about the getting inspired by similar energy and creativity.
See, I'm a simple man, I don't even have a phone. If I did, I wouldn't pick it up, I wanna be alone. I don't trust anyone in this one-track town. When the people walk by, watch my eyes fall down. And ooh, it's gonna teach them wrong. Who's gonna teach them wrong from right?
Muzyka zawsze w moim domu była, od dzieciaka w różnych formach. Moi rodzice oboje gdzieś tam tą swoją muzykę w życiu też mieli, czy na instrumencie, czy mama na wokalu, perkusji, ojciec na tam bardzo wielu różnych instrumentach. Do dzisiaj nie wiem, na czym on tam do <laughs> końca gra. W każdym razie gdzieś tam to wszystko zawsze było obecne. Moi bracia też są uzdolnieni muzycznie, także było to częścią naszej rodziny od zawsze.
Pleading to walk out from all This fallout, but there's no way.
Śpiewanie i taniec to są dwie rzeczy, które robiłam od kiedy pamiętam i które robię do dziś, mając 24 lata, więc wydaje mi się, że to już można nazwać pasją <laughs> na tym etapie. Zawsze to było gdzieś tam tą moją motywacją. Po prostu jest to taki dla mnie taka po prostu ucieczka może od myśli i te emocje w czasie śpiewania czy tańczenia to jest moja taka odskocznia po prostu dnia codziennego. No taka największa miłość tak naprawdę. Nice.
I love you there, but you don't care. I love you there.
Można mnie obecnie posłuchać na YouTubie w moich dwóch coverach, które są wstawione. Na Spotify'u obecnie jest jeden numer, który został wypuszczony w kolaboracji z kolegą.
I love you there, but you don't care. I love you.
No a teraz właśnie w procesie tworzenia i finalizowania są dwa moje własne utwory, dwie kolaboracje, także wydaje mi się, że do okresu wakacyjnego będzie tego znacznie więcej.
Głośny tłum, lampy gasną. Po lewej room ludzie marzną. Szybki check room, pełny stół, łatwy łup, tylko ci ją na oku ma on. Jak nie ją, no to tamtą. Na kolana nie, to nie laptop. Chociaż mógłby nut tych użyć, żeby skakać jak w Mario.
Tęsknisz czasami za swoim rodzinnym domem?
Bardzo, bardzo, codziennie, codziennie o tym myślę. Wydaje mi się, że im jestem starsza, tym jest ze mną gorzej. A zdecydowanie, zdecydowanie mam gdzieś ich z tyłu głowy codziennie. No bez nich mnie by tu nie było, bo ich wsparcie na samym początku po prostu było tak naprawdę powodem, dla którego mogłam tutaj wyjechać, bo mimo wszystko no, naprawdę dużo wsparcia od rodziców. Poszłam do pracy w liceum i na końcu liceum też już pracowałam na cały etat, żeby troszkę podrobić na to wszystko, ale to nadal bez nich by się nie udało. Także ich wsparcie było nieocenione. Zresztą do dzisiaj jest, jakby cokolwiek się stało, to zawsze mi pomogą. Także mam naprawdę duże szczęście, jak chodzi o to.
You're driving me away. Give me a reason to stay. I want to be lost in you, but not in this way. Don't think
Myślę, że nie mogłabym żyć bez muzyki. To jest wręcz pewne. Nie ma dnia, kiedy coś się nie tworzy. W każdym dniu jakiś ten element muzyki jest. Nie wyobrażam sobie tego nie mieć.
just how good for you I am. I know that you've heard before. That's why you feel so insecure.
Moim marzeniem chyba byłoby, żeby móc się utrzymać z mojej pasji. Wydaje mi się, że to jest takie marzenie wielu ludzi, podejrzewam.
If you don't choose
Muzyka jest takim trochę ciężkim orzechem do zgryzienia, jak chodzi o faktycznie osiągnięcie poziomu, w którym można naprawdę na spokojnie się z niej utrzymać i z niego żyć, no ale marzyć trzeba i pracować do tego celu też trzeba, także to jest właśnie to, co tutaj robię.
consistency is a gift you give for free.